Sensacje XX wieku w Radiu Z.
Po śmiałym rajdzie podwodnego okrętu U-47, który przedostał się do brytyjskiej bazy Scapa Flow i zatopił pancernik Royal Oak, Niemcy dość szybko przyznali, że stało się to możliwe dzięki pomocy ich agenta, kapitana Alfreda Wehringa. To było kłamstwo. Kapitan Alfred Wehring nigdy nie istniał. Albert Oertel nigdy nie mieszkał w pobliżu Scapa Flow. Po co wymyślono tę postać? Najprostsza odpowiedź brzmi: po to, aby ukryć źródło prawdziwych informacji. I tak było w istocie. O ile bowiem Brytyjczycy wiele lat po wojnie ujawnili, że odczytywali niemieckie szyfry powstające w maszynie Enigma, to bardzo niechętnie mówili o tym, że Niemcy odnieśli podobny sukces. Autorem tego sukcesu był kapitan Wilhelm Tranow. Jego kariera rozpoczęła się w czasie I wojny światowej, gdy służył jako radiotelegrafista na pokładzie pancernika Pommern. Latem 1914 roku wezwał go dowódca.
Panie Tranow, czy pan odebrał szyfrogram z krążownika Breslau?
Tak jest.
Co było dalej?
Zgodnie z poleceniem przesłałem do dowództwa marynarki wojennej. Wkrótce odebrałem wiadomość z dowództwa, że depesza z krążownika Breslau była źle zaszyfrowana i żądają powtórzenia.
Co pan zrobił?
Nie udało mi się nawiązać łączności z krążownikiem Breslau, więc sam odszyfrowałem depeszę i przesłałem do dowództwa.
Jak to? Jak to pan odszyfrował? Przecież nie zna pan tego szyfru.
To prawda, ale szybko go złamałem.
Panie Tranow, zabraniam panu ponownego odszyfrowywania tajnych rozkazów. Po wejściu do portu ma pan 3-dniowy zakaz opuszczania okrętu.
Zdolny kryptolog został ukarany, aczkolwiek jego wyczyn zwrócił na niego uwagę. Gdy kilka miesięcy później porucznik Martin Braune zaczął tworzyć sekcję dekryptażu, włączył do niej Tranowa. Po przegranej I wojnie światowej sekcja została rozwiązana, aczkolwiek Tranow pozostał w tajnej organizacji, która zajmowała się łamaniem szyfrów i kodów zwycięskich państw. Sukcesy przyszły szybko. W latach 20. Tranow złamał kilka kodów, co umożliwiło śledzenie ruchów floty brytyjskiej. Sekcja nazwana B-Dienst, co było skrótem od Beobachtungsdienst, czyli służba obserwacyjna, rozrastała się i na początku 1933 roku, gdy w Niemczech naziści doszli do władzy, liczyła już kilkaset osób. Jednakże Hitler nie doceniał ich pracy. On chciał uniknąć wojny z Wielką Brytanią i większą wagę przywiązywał do zdobywania informacji o flocie francuskiej i włoskiej niż Royal Navy. Dlatego szef Tranowa, Martin Braune, który awansował już do stopnia pułkownika, wydał mu polecenie, aby zaprzestał pracy nad brytyjskimi szyframi.
Kilka dni później wezwał Tranowa.
Oczekuję od pana raportu na temat nowej organizacji pana zespołu.
Jakiej nowej organizacji?
Poleciłem panu przerwać pracę nad szyframi brytyjskimi i chcę wiedzieć, na jakim etapie jest reorganizacja pana zespołu.
Nie przystąpiłem do niej.
To już najwyższy czas.
Panie generale, nie zajmuję się wielką polityką, ale jedno chcę powiedzieć. Z odszyfrowanych brytyjskich meldunków możemy się zorientować, gdzie są ich okręty. Jeżeli ich flota śródziemnomorska zechce przejść przez cieśninę gibraltarską i wyjść na Morze Północne, to czy nie powinniśmy o tym wiedzieć?
Właściwie tak.
Dziękuję, panie generale.
Zespół Tranowa pracował więc nadal nad szyframi brytyjskimi i zdołał złamać pięciocyfrowy kod morski powszechnie używany przez brytyjskie okręty i poczynił duże postępy w rozwiązaniu trudniejszego kodu czterocyfrowego, który był dodatkowo szyfrowany. A sam Tranow najdobitniej wykazał swoim oponentom, jak dobrze jego ludzie są zorientowani w ruchach brytyjskiej floty. Pewnego ranka przybył na naradę, w czasie której rozważano, gdzie jest brytyjski pancernik Queen Elizabeth. Pułkownik Browne był wyraźnie zdenerwowany, gdyż w dowództwie Kriegsmarine wyśmiano jego informację opartą na ustaleniach zespołu Tranowa.
Panie Tranow, wciąż pan twierdzi, że Queen Elizabeth jest w Wielkiej Brytanii?
Tak, pancernik jest w suchym doku. Poddano go poważnej modernizacji, dlatego od pewnego czasu jego radiostacja nie pracuje.
Wywiad zarzuca nam, że niewiele wiemy. Meldunki agenta z Gibraltaru wskazują, że pancernik Queen Elizabeth wszedł do tego portu.
Nie interesuje mnie, co donoszą agenci Abwehry. Ja twierdzę, że pancernik jest w suchym doku. I to jest prawda.
Najbliższa przyszłość wykazała, że to kryptolodzy Tranowa mieli rację. W Gibraltarze był rybacki statek o tej samej nazwie, a pancernik stał w suchym doku. Wszystko wskazuje na to, że kryptolodzy z B-Dienst mogli odegrać główną rolę w sukcesie okrętu podwodnego U-47. Odszyfrowali meldunki, z których wynikało, że sieć przeciw okrętom podwodnym grodząca przejście między kadłubami blokującymi cieśninę Kirksound jest przerdzewiała i musi być wymieniona. Z następnych dowiedzieli się, kiedy stara sieć zostanie zdemontowana i kiedy będzie zamontowana nowa. Miało to nastąpić 13 i 14 października 1939 roku. I w nocy z 13 na 14 października U-47 prześliznął się przez otwarte przejście i zaatakował brytyjski pancernik. Niemcy musieli ukryć źródło bezcennych informacji, zdając sobie sprawę, że wiedza o ruchach nieprzyjacielskiej floty przyniesie im wiele zwycięstw. Dlatego wymyślili postać kapitana Weringa, który miał wprowadzić U-47 do Scapa Flow.
Anglicy do końca wojny nie zorientowali się, że B-Dienst odczytuje meldunki ich okrętów. Dzięki temu w kwietniu 1940 roku Niemcy wiedzieli, gdzie są brytyjskie jednostki i niemiecka flota inwazyjna płynąca do Norwegii mogła umknąć przed silniejszym przeciwnikiem. Kryptolodzy Tranowa mieli więc swój udział w wielkim zwycięstwie wojsk hitlerowskich w Norwegii. To była jedna z bardzo wielu bitew, które w czasie II wojny światowej żołnierze wygrywali dzięki wywiadowi.
Sensacje XX wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.